Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy moi, bardzo się cieszę, że to spotkanie się odbywa tutaj i myślę wielkie podziękowanie dla księdza Jarka, dla jego inicjatyw, bo to trzeba mieć odwagę i dla tych wszystkich ludzi, którzy to wszystko tutaj tak pięknie zorganizujecie. Drodzy, pozdrawiam i chciałbym podzielić się taką prawdą z jednej strony o zagrożeniach rodziny, co chyba jest wszystkim wiadomo, ale popatrzeć na to także od strony takiej głębszej, od strony też takiej walki duchowej, a jednocześnie pokazać, jakie mamy właśnie pomoce Pana Boga w tym, byśmy dorastali do świętości, by rodziny były święte i byśmy my po prostu pięknieli, bo świętość to życie pełnią miłości. Drodzy, ktoś mi kiedyś powiedział z pań, że proszę księdza, ja się modliłam o dobrego męża i takiego mam, a on się nie modlił, to ma taką żonę, jaką ma. Nie? Pewnie to już słyszeliście, ale to właśnie jest jakaś taka prawda, żeby zakorzeniać nasze życie w Panu Bogu, a modlitwa przecież jest tym spotkaniem. Drodzy moi, przede wszystkim jesteśmy powołani jako mężczyźni i kobiety do życia, mówię, pełnią miłości. I zdecydowana większość nas jest powołana do założenia rodziny, do życia małżeńskiego. Pismo Święte zaczyna się od opisu stworzenia mężczyzny i kobiety na obraz i podobieństwo Boże, a kończy się wizją godów baranka. To jest cytat z katechizmu naszego Kościoła. Od początku do końca Pismo Święte mówi o małżeństwie i jego misterium, o jego ustanowieniu i znaczeniu, jakie nadał mu Bóg, o jego początku i celu, o różnych sposobach jego urzeczywistniania w ciągu historii zbawienia, o jego trudnościach wynikających z grzechu i jego odnowienia w Panu, w nowym przymierzu Chrystusa i Kościoła. Powtórzę, od początku do końca Pismo Święte mówi o małżeństwie i jego misterium.
Słowo misterium tłumaczymy czasami na język polski tajemnica. To od greckiego słowa mysterion i oznacza to tajemnicę, ale tajemnicę, która ma takie nieskończone dno. W języku polskim tajemnica to jest coś, co zakryte i można wyjawić tajemnicę. Właśnie dlatego używamy to słowo misterium, bo to jest taka tajemnica, jak to mówi Anna Kamieńska o Biblii, że wchodzimy do komnaty, a za nią jest jeszcze większa, piękniejsza, a za tą jeszcze następna. I myślę, że tu jest właśnie wielka także tajemnica małżeństwa, że Bóg nas stworzył takich od początku jako mężczyznę i kobietę. Drodzy moi, i dlatego, że to jest zamysł Pana Boga i że to jest powołanie człowieka do życia pełnią miłości, jak powiedziałem, do szczęścia, dlatego też komuś zależy na tym, żeby ten Boży zamysł zburzyć, żeby człowiek nie był szczęśliwy. I myślę, że za mało może o tym mówimy, trzeba o tym spokojnie mówić, ale trzeba też o tym, drodzy, powiedzieć, że właśnie komu na tym zależy najgłębiej, żeby człowiek cierpiał, żeby człowiek odszedł od Pana Boga, nie poznał Go, żeby człowiek dał się nabrać na różnego rodzaju pułapki, a przez to także ostatecznie nie był zbawiony. Komu na tym zależy? I zauważmy, że jak Pan Bóg stworzył pierwszych rodziców i byli szczęśliwi w obecności Pana Boga, tak właśnie kuszenie diabelskie, bo on za tym stoi, także idzie i uderza od razu w ich relacje, w relacje mężczyzny i kobiety. Pozwólcie, że znowu odwołam się do katechizmu, który powie w ten sposób. Głęboka wspólnota życia i miłości małżeńskiej ustanowiona przez Stwórcę i unormowana Jego prawami zawiązuje się przez przymierze małżeńskie. Sam bowiem Bóg jest twórcą małżeństwa.
Powołanie do małżeństwa jest wpisane w samą naturę mężczyzny i kobiety, którzy wyszli z ręki Stwórcy. Małżeństwo nie jest instytucją czysto ludzką, chociaż w ciągu wieków mogło ulegać licznym zmianom w różnych kulturach, strukturach społecznych i postawach duchowych. Ta różnorodność nie powinna prowadzić do zapomnienia o jego wspólnych i trwałych cechach. Chociaż godność tej instytucji nie wszędzie ukazuje się z taką samą jasnością, to jednak we wszystkich kulturach istnieje pewne zrozumienie dla znaczenia związku małżeńskiego. Szczęście osoby i społeczności ludzkiej oraz chrześcijańskiej wiąże się ściśle z pomyślną sytuacją wspólnoty małżeńskiej i rodzinnej. Drodzy moi, ale no właśnie, zamysł Pana Boga jest tak, jak wspomniałem, i jest ktoś, kto jest upadłym aniołem, który krąży, jak powie święty Piotr, jak lew ryczący, szukając kogo pożreć. I drodzy, co się dzieje? Dlaczego doświadczamy dzisiaj tyle rozwodów, tyle cierpień, tyle także depresji dzieci, ludzi młodych? Katechizm naszego Kościoła powie, że Pan Bóg, każdy człowiek doświadcza też zła wokół siebie i w sobie. Doświadczenie to dotyczy również relacji między mężczyzną i kobietą. Od najdawniejszych czasów ich związek był zagrożony niezgodą, duchem panowania, niewiernością, zazdrością i konfliktami, które mogą prowadzić aż do nienawiści i zerwania go. Ten nieporządek może ujawniać się z mniejszą lub większą ostrością, może też być bardziej lub mniej przezwyciężany. Zamysł Pana Boga, by człowiek był szczęśliwy. Zamysł Pana Boga, by społeczeństwo było zdrowe, jest właśnie skażony tą niezgodą, jest skażony rozbiciem, jest skażony cierpieniem. Ten porządek, powtarzam za katechizmem, może ujawniać się z mniejszą lub większą ostrością, może też być bardziej lub mniej przezwyciężany. Wydaje się jednak, że jest po prostu powszechny.
W świetle wiary, powie katechizm, należy powiedzieć, że ten nieporządek, którego boleśnie doświadczamy, nie wynika z natury mężczyzny i kobiety, ani z natury ich relacji, ale z grzechu. Pierwszym skutkiem zerwania z Bogiem, czyli pierwszego grzechu, było zerwanie pierwotnej komunii mężczyzny i kobiety. Ich wzajemna relacja została wypaczona przez ich wzajemne oskarżenia. Ich pociąg ku sobie, będący darem Stwórcy, zamienił się w relację panowania i pożądliwości. Wzniosłe powołanie mężczyzny i kobiety, by byli płodni, rozmnażali się i czynili sobie ziemię poddaną, zostało obciążone bólem rodzenia dzieci i trudem zdobywania pożywienia. Pamiętamy, drodzy, tę scenę właśnie z trzeciego rozdziału Księgi Rodzaju. Właśnie jak pierwsi rodzice zostali kuszeni. I zauważmy, że ta fala kuszeń idzie przez wieki. Zły duch, który jest, powiedziałem, upadłym aniołem, który sam żyje w cierpieniu i także nienawidzi siebie, innych i chce w to wciągnąć człowieka, chce najpierw odciągnąć od Pana Boga. Czyli no właśnie, żeby człowiek był jak Bóg, czyli sam sobie radził. I dlatego właśnie to, czy to prawda, że Pan Bóg zakazał wam spożywać ze wszystkich drzew ogrodu? Nie, mówi Ewa, wszystko nam wolno, tylko z tego drzewa poznania dobra i zła nie wolno nam spożywać, a nawet go dotykać. Drodzy moi, i za tym kryje się właśnie ta głębsza prawda, że Pan Bóg daje nam prawo, daje nam rozum, byśmy go odczytywali, ale to Bóg stanowi to, co dobre, a co złe. Gdy człowiek przejmie to na siebie, to wtedy daje się nabrać, bo gdzieś po grzechu pierworodnym, jak to mówiliśmy w homilii, ten egoizm wzrasta. I to, co tutaj powiedziane, że ten nieporządek po prostu uderza w rodzinę, we współmałżonków. Ich wzajemna relacja została wypaczona przez ich wzajemne oskarżenia. To ona mi dała ten owoc i zjadłem. To wąż mnie zwiódł i zjadłam.
Mało tego, Adam w tym obrazie właśnie kuszenia oskarża też Pana Boga. To niewiasta, którą Ty mi przy mnie postawiłeś, ona mnie zwiodła i zjadłem. Patrzcie, drodzy moi, najpierw radość, a potem wzajemne oskarżenia. Jak to bywa często, gdy patrzymy na śluby młodych, a potem po latach to wszystko gdzieś idzie w te wzajemne oskarżenia. Dalej ich pociąg ku sobie będący darem Stwórcy zamienił się w relację panowania i pożądliwości. Oderwanie właśnie fizyczności od duchowości, od miłości, która jest darem z siebie. Wzniosłe powołanie mężczyzny i kobiety, by byli płodni, rozmnażali się, czynili sobie ziemię poddaną, zostało obciążone bólem rodzenia dzieci i trudem zdobywania pożywienia. I ta fala cierpienia, mówię, rozlała się i tak po prostu trwa. Drodzy moi, i teraz jakie pomoce daje nam Bóg? Jakie daje nam możliwości właśnie wyjścia z tej sytuacji? Przede wszystkim to On nas szuka, to On pragnie naszego szczęścia i tak umiłował, że Syna swego dał. I po to Pan Jezus przyszedł do nas słabych i grzesznych, by wziąć na siebie te wszystkie nasze słabości, ale także przyszedł po to, by przezwyciężyć to zło, które rozpanoszyło się w dziejach człowieka. Katechizm powie tak. Mimo wszystko porządek stworzenia przetrwał, chociaż został poważnie naruszony. Aby leczyć rany spowodowane przez grzech, mężczyzna i kobieta potrzebują pomocy łaski, której Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu nigdy im nie odmawiał. Bez tej pomocy mężczyzna i kobieta nie mogliby urzeczywistnić wzajemnej jedności ich życia, dla której Bóg stworzył ich na początku. Właśnie aby leczyć rany spowodowane przez grzech, mężczyzna i kobieta potrzebują pomocy łaski, której Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu nigdy im nie odmawiał. I drodzy moi, to co już właśnie chciałem powiedzieć w Kościele, że On przyszedł do nas słabych, grzesznych, nie opuścił nas. Kary będące następstwem grzechu, bóle rodzenia dzieci, praca w pocie oblicza Stanowią, jak powie katechizm, także swoiste lekarstwo, które ogranicza szkody spowodowane przez grzech. Po upadku małżeństwo pomaga przezwyciężyć, po upadku właśnie także to doświadczenie trudu pomaga przezwyciężyć zamknięcie się w sobie, egoizm, szukanie własnych przyjemności. Pomaga otworzyć się na drugiego człowieka, na wzajemną pomoc i dar z siebie. I teraz, drodzy, tą wielką pomocą jest właśnie sakrament małżeństwa. Sakrament, który jest wszczepieniem w tę Bożą miłość, która jest w Trójcy Przenajświętszej. Właśnie to, co wspomniałem już w czasie Eucharystii, że jeśli Pan stał się człowiekiem i oddał za nas życie i daje nam przykazanie, byśmy się wzajemnie miłowali tak, jak On nas umiłował, to jest to rzeczywiście zaproszenie do wielkiej miłości, ale także do wielkości bycia człowiekiem. Sakrament małżeństwa to no właśnie wejście Pana Boga w życie człowieka i uświęcenie człowieka, uświęcenie wzajemnych relacji. Dlatego w czasie sakramentu przyzywamy Ducha Świętego, który jest tą miłością Ojca i Syna, który jest tym właśnie, który przychodzi, by zmieniać ludzkie serca z naszych kamiennych w serca z ciała, by właśnie pomóc rodzicom. Kiedyś słuchając w Radio Maria audycji dla rodziców i małżonków we wtorki, jest zawsze wieczorem taka audycja, słyszałem takie świadectwo pewnej młodej kobiety, mamy. Mianowicie opowiadała, jak to swego małego trzyletniego synka uczyli modlitwy z mężem.
Klękali, modlili się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, a mały pytał, a co to jest Duch Święty? No, próbowali mu tłumaczyć, ale niemalże za każdym razem było to pytanie, a co to jest Duch Święty? I opowiada dalej ta kobieta, że któregoś dnia, wracając z pracy, mąż kupił jej kwiaty. W przedpokoju wręczył, ona ucieszona, przytuliła się do męża, ucałowali się czule, ona z wdzięczności tak bez okazji przyniósł te kwiaty. A mały stał w drzwiach i zobaczył tę scenę i myk, myk do swego pokoiku. Mówi, że niemalże się zawstydzili takim, nie wiedząc, co sobie pomyślał. Wieczorem przy modlitwie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego mały mówi, że a ja wiem, co to jest Duch Święty. Co takiego? Duch Święty jest wtedy, kiedy tatuś całuje mamusię. Drodzy, no taka właśnie teologia praktyczna, ale to przede wszystkim o to chodzi i to czyni Duch Święty i tego właśnie pragnie w sakramencie małżeństwa. Dlatego tak ważne, patrzcie drodzy, żeby korzystać ze wszystkich sakramentów, żeby małżonkowie, którzy no właśnie są przy Panu Bogu, są w stanie łaski, żeby właśnie żyli pełnią miłością, ale mówię wtedy też nie lękać się tego, że jesteśmy słabi i że nawet to, co jest trudne, to jest w jakiś sposób zadanie dla nas wszystkich. Sakrament, mówię, małżeństwa. Bóg przychodzi po to, żeby nam pomóc w tym. Kilka lat temu byłem na kongresie rodzin na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie i ktoś z profesorów relacjonował badania, myślę, że to też wiele z was już o tym słyszało, pewnej amerykańskiej psycholog, która prowadziła badania na wielkiej ilości rodzin, czy raczej związków, nazwijmy to małżeńskich, chociaż nie wiem, czy tak można wszystkie nazwać. W każdym razie badania te przeprowadzała na wielkiej ilości Par, nazwijmy to małżeńskich. I okazało się, że prawie 50% w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie tych związków się rozpada. Kiedy z tych wszystkich wybrała te osoby, które zawierały ten swój związek małżeński wobec jakiegoś duchownego w swoim kościele, w różnych wyznaniach, to okazało się, że 30% także rozpada się tych związków. Gdy z tych wybrała osoby, czy właśnie małżonków, którzy co niedziela uczestniczą w nabożeństwie w swoim kościele, to okazało się, że tylko 4% się rozpada tych rodzin. Natomiast gdy jeszcze z tych wybrała osoby, które wspólnie się modlą przynajmniej raz dziennie, to gdzieś około 0,07% się rozpada. Pan Jacek Pulikowski mówi o tym, że wystarczy jedno wspólne Ojcze Nasz powiedzieć, stanąć przed Bogiem i wtedy właśnie to jest to. Dlatego, że gdzie dwaj albo trzej zgromadzeni w imię moje, tam ja jestem pośród was. Drodzy moi, tak ważna jest ta relacja między mężczyzną i kobietą. Tak bardzo Bóg pragnie wesprzeć was, drodzy małżonkowie, w tym, dlatego jest sakrament małżeństwa. Nie ma sakramentu rodzicielstwa. To jest jakby naturalna miłość matki i ojca do dziecka. Ale jeśli ten egoizm bierze górę, jeśli człowiek odcina się od Pana Boga, to jak powiedziałem, wzrasta jego egoizm i to uderza w rodzinę, uderza także właśnie w dzieci. Chyba nie trzeba mówić wiele, by mogli tutaj powiedzieć nauczyciele, którzy uczą w szkołach, jak od razu można rozeznać w dzieciach, patrząc na dzieci, ich zachowanie, jakie są mniej więcej problemy w rodzinie, a zwłaszcza, nie daj Boże, jak rodzice się rozwodzą. Jak właśnie to puszczanie się ręki Pana Boga i także to no właśnie wzrastanie w egoizmie sprawia, że jedna drugą stronę oskarża, ba czasami może nawet niszczyć. I jest to dramat także niektórych osób, gdy jedna strona wypływa na głębie relacji z Panem Bogiem, a druga no właśnie coś innego.
Niedawno mieliśmy też takie spotkanie z księdzem Markiem Dziewieckim. On wprost mówił, prowadzi telefon zaufania w diecezji radomskiej. Mówił, że według jego tych doświadczeń rozpad małżeństw zaczyna się od tego, że któraś ze stron albo oboje odchodzą właśnie od Pana Boga, czyli to, co mówi właśnie katechizm. Ale no właśnie to uderza po prostu w rodzinę, w dzieci i no po prostu dlatego dalej to uderza też w społeczeństwo. Drodzy moi, ta naturalna pragnienie, by tata i mama byli razem, jest zakorzenione w każdym z dzieci i myślę, że tego też doświadczacie. Nie zapomnę takiej właśnie sceny, jak to tata mi opowiada, wrócił z pracy, jakieś tam czy kluski były w nie tę stronę pokręcone, czy coś tam przeżył w pracy nie tak. No i podniósł głos na małżonkę. Ona też odpowiedziała też mocniejszym głosem, a mała córeczka, jakieś 2,5 roczku, była świadkiem tego, zadrżała i w pewnym momencie bierze mamę za rękę, tatę za rękę, prowadzi do salonu, popycha ich, żeby usiedli na wersalce, włazi między nich, bierze ich głowę, żeby po prostu się pocałowali. Mówił mi tata, że po prostu rozpłakał się. Patrzcie, jak Pan Bóg wpisał w naszą naturę to, żeby tata i mama byli razem przy dzieciach. Jak to jest potrzebne, żeby po prostu w tym wzrastali. I jak Pan Bóg właśnie tego pragnie, a zwłaszcza gdy też rodziny się razem modlą, razem uczestniczą w tych sakramentach. Drodzy moi, w dzisiejszym świecie, tam gdzie ludzie i cała nasza Europa jakoś tak zaczyna poganiać, odchodzić od Pana Boga, tym bardziej jest atak właśnie na rodzinę. I mówię z całą odpowiedzialnością, kto za tym też stoi. Ba, święty Paweł w liście do Rzymian powie też wprost, że jeśli poznajemy Pana Boga, a nie oddajemy Mu czci jako Bogu, wtedy Pan Bóg wydaje nas na łup nic nieznaczącego rozumu. I także nawet pożycie małżeńskie między kobietą a mężczyzną zaczyna się przemieniać właśnie w to, że Między mężczyznami samymi i między kobietami. Święty Paweł już o tym pisze. Drodzy moi, tak dlatego myślę, że tak bardzo ważne jest, że jest taki egzodus rodzin i jeszcze raz wielki szacunek dla księdza Jarka i dla wszystkich organizatorów, żebyśmy takie rzeczy organizowali, wspierali się i tworzyli takie środowiska osób podobnie myślących. Dlatego jak dobrze, że powstają też takie wspólnoty, które tutaj zostały wymienione przez księdza Jarka na początku. Jak dobrze, że możemy się tak spotkać, by wzajemnie umacniać się w tej drodze Bożej, a tym samym właśnie wzrastać w świętości ostatecznie, w tej pełni miłości. I niech Niepokalana Matka, która, mówię, była w Kanie Galilejskiej, której zależy na tym, żeby człowiek wzrastał w miłości Pana Boga, w poznawaniu Jego. Niech wam wszystkim błogosławi. Dziękuję za te krótkie słowa. Dzięki.